Cześć! Dziś prezentujemy prawdziwy kombajn na rynku przetwornic wielofunkcyjnych. Jeśli szukasz niezawodnej przetwornicy dwunastowoltowej, która nie tylko zapewni zasilanie dwieście trzydzieści woltów, ale też przejmie kontrolę nad całą instalacją, poznaj S R N E I P C dwanaście trzy kilowatowy. To jednofazowy, dwukierunkowy inwerter, który łączy w sobie funkcję przetwornicy, ładowarki inteligentnego zarządzania energią w jednym urządzeniu. To rozwiązanie stworzone z myślą o mobilnych i stacjonarnych systemach off-grid. Idealne do kampera, domku letniskowego, łodzi czy przyczepy serwisowej. Na początek trzy tysiące watów mocy ciągłej, do sześciu tysięcy woltamperów mocy szczytowej. Czysta sinusoida dwieście trzydzieści woltów to pełna kompatybilność z urządzeniami domowymi, elektronarzędziami i elektroniką. Ale I P C dwanaście trzy kilowatowy to znacznie więcej niż klasyczna przetwornica. To inwerter dwukierunkowy, który może ładować akumulatory z sieci dwieście trzydzieści woltów, działać jako automatyczny przełącznik źródła zasilania, a do tego chroni cały system przed przeciążeniem i spadkiem napięcia. Obsługuje akumulatory dwunastowoltowe, w tym żelowe, A G M, L I F P O cztery. Masz pełną kontrolę nad parametrami ładowania i pracy z poziomu aplikacji mobilnej przez Bluetooth. W kilka sekund zmienisz ustawienia, podejrzysz parametry pracy czy sprawdzisz historię zużycia energii. Dodatkowo I P C dwanaście trzy kilowatowy jest wyposażony w wyjście do ładowania akumulatora rozruchowego z prądem trzy ampery. To szczególnie przydatne w pojazdach turystycznych, nawet jeśli system główny pracuje z akumulatorami hotelowymi. Akumulator startowy będzie stale doładowywany i gotowy do uruchomienia silnika. Co ważne, inwerter można zintegrować z jednostką centralną S R N E C U dwa dzięki komunikacji przewodowej R S cztery osiem pięć. I P C dwanaście trzy kilowatowy staje się częścią większej architektury systemu energetycznego. Jego dane jak napięcie, obciążenie, tryb pracy czy stan ładowania możesz wyświetlić na dotykowym ekranie R M A osiem lub w aplikacji mobilnej razem z pozostałymi komponentami systemu. To oznacza, że cała instalacja od akumulatorów przez M P P T po inwerter widoczna jest w jednym miejscu i może być sterowana zdalnie. To ogromna wygoda i przejrzystość, szczególnie przy bardziej rozbudowanych systemach. Urządzenie zostało wyposażone w komplet zabezpieczeń przeciążeniowe, przed zwarciem, przegrzaniem, zbyt niskim i wysokim napięciem. Działa cicho, stabilnie i oferuje ogromną elastyczność konfiguracji. Podsumowując, jeśli chcesz mieć jedno urządzenie, które zasila, ładuje, przełącza, dba o bezpieczeństwo systemu i współpracuje z inteligentnym centrum zarządzania, to S R N E I P C trzy kilowatowy będzie strzałem w dziesiątkę. Więcej informacji znajdziesz na naszej stronie suntrack kropka p l.